Cześć kochani, dziś zapraszamy Was na świąteczny przegląd Rossmanna. Między innymi zobaczycie przegląd kubeczków, prześlicznego dziadka do orzechów i coś dla każdego fana Harry'ego Pottera, czyli kalendarz adwentowy ze skarpetkami. Na samym wejściu w cenie dziesięć złotych i czterdziestu dziewięciu groszy znalazłam czapki mikołajowe, różne rodzaje, wiele rozmiarów, więc też znajdziecie idealny dla siebie. Cała cekinowa w kolorze czerwonym, ta elfia czapka zielono-czerwona, czy ta w grubą kratą ze śnieżynkami. A kubeczki to jest hit. Spójrzcie na ten zestaw kubeczek z miseczką w cenie trzydziestu złotych. Do wyboru mamy motyw pingwinka, prześliczny, i drugi z Mikołajem. Są też śliczne kubeczki z pokrywką na gorącą zimową herbatę w cenie trzydziestu złotych. I tutaj mamy trzy wyboru do koloru: biały z czerwoną pokrywką, czerwony z białą pokrywką i ten kolejny z Mikołajem. A te mają wyjątkową szatę graficzną, kosztują dwadzieścia pięć złotych i również mają przykrywkę, która przypomina czapeczkę. Później pokażę Wam więcej. Kupimy też te piękne miseczki z motywem jelenia w cenie trzynastu złotych. Po etykietach z cenami widziałam, że były również talerzyki, ale chyba się wyprzedały. A jeśli lubicie duże kubki na herbatę, to to jest hit. Ogromny kubek w cenie dwudziestu złotych i ten właśnie przypadł mi do gustu. Z dekoracji na stół świątecznych mamy filcowe choinki na sztućce, czerwoną lub zieloną i kosztują dziesięć złotych za cztery sztuki. Jeśli szukacie prezentu dla amatorów kuchni, to w cenie zaledwie dwudziestu pięciu złotych mamy takie fartuszki, też w różnych kolorach. I kolejny wielki kubek, tym razem sześćset mililitrów i kosztuje również dwadzieścia pięć złotych. Jest naprawdę bardzo słodki. Wybór był bardzo duży, jeśli chodzi o kubeczki. Są ogólnie w bardzo dobrych cenach, jak na przykład ten w cenie czternastu złotych. Znalazłam też ogrzewacze do rąk, które kosztują trzynaście złotych. Ja w tamtym roku dostałam taki i używałam, sprawdzał się naprawdę bardzo dobrze. A tu dwa w jednym, poduszka z zamkiem, a w środku polarowy koc. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda. Mamy z ciastkiem taki słodki renifer i taki pingwinek. Każdy w cenie pięćdziesięciu złotych. I tu bardzo ciężka maskotka skrzata w cenie trzydziestu złotych. W dwóch wersjach kolorystycznych, ta czerwona i druga jest szara. Dajcie znać w ogóle, do czego można je wykorzystać. Ja bym obstawiała, że może do przytrzymania drzwi jako stoper, ale ciężko jest mi powiedzieć. Mamy też takie kubeczki z gorącą czekoladą w cenie trzydziestu złotych. A jeśli kupujecie swojemu dziecku co roku jakąś bombkę na choinkę, to zwróćcie uwagę na te w Rossmannie, kosztują trzynaście złotych i są przesłodkie. A jako prezent sprawdzi się również ta dziecięca czapka świąteczna, kosztuje dwadzieścia złotych za sztukę i ta jest z reniferkiem śliczna.
I mamy też bardzo tanie, bo za cztery złote naklejki na szyby w dwóch rodzajach. I to jest hit. Pokazywałam tego dziadka już niedawno na naszym TikToku. Jest to zdecydowanie najpiękniejszy dziadek do orzechów. Jest bardzo przyjemny w dotyku, taki miś i kosztuje pięćdziesiąt złotych. No i w cenie osiemdziesięciu złotych kupimy też tego ślicznego krasnala na teleskopowych nogach. Choć wygląda trochę jak z więzienia. No ale jest też drugi, ten jest piękny, w kolorystyce jeszcze nigdzie nie widziałam. No i kupimy też takie piękne lampiony L E D owe w kształcie budki telefonicznej. Z bałwankiem w środku, z Mikołajem, tutaj akurat Wam zaświeciłam, kosztuje dwadzieścia złotych. Było też mnóstwo dekoracji ze sklejki. Renifer, dziadek do orzechów czy skrzat. W cenie zaledwie pięciu złotych znalazłam też takie piękne drewniane zawieszki na choinkę. W zestawie mamy dwie sztuki. I tu kolejna inspiracja na tani prezent. Kupimy taki zestaw mydełek w dekoracyjnym słoiku. Później można go wykorzystać na przykład na sól do kąpieli. I drugi zestaw jest to puder do kąpieli, również w takim dekoracyjnym słoiku. I takie prześliczne mydełka w kształcie lodów w kubeczkach w cenie siedemnastu złotych za sztukę. No i tu oczywiście kolejny pomysł na prezent, czyli skarpetki z motywem. Tutaj na początek myślałam, że to w ogóle jest alkohol w puszce, ale okazało się, że są tam skarpetki. Cena to pięćdziesiąt złotych. No i w szklanych słoikach po dwadzieścia cztery złote mamy kompot z suszu, korniszony z chili, takie grzybki marynowane, te są akurat prześliczne, barszczyk z uszkami i sałatkę jarzynową, której nigdy nie lubiłam kroić. No i też jest miód z pomarańczą i cynamonem. Dla fanów grzańca w takim emaliowanym kubku są rozgrzewające skarpetki w cenie dwudziestu pięciu złotych. Kolejny zestaw to ryba w galarecie. Dla fanów wigilijnych potraw zimne nóżki w cenie dwudziestu złotych i pierogi z kapustą. To na pewno rozbawi obdarowanego, a ich cena to piętnaście złotych. Jest też ryba po grecku, karp wigilijny w cenie również piętnastu złotych. Również w cenie dwudziestu pięciu złotych mamy taki zestaw skarpetek z motywem pierników z lukrem. I bardzo podoba mi się to, że producent zadbał właśnie o takie detale. Mamy makowiec czy szarlotkę ułożone właśnie w taki sposób, aby przypominały oryginalny produkt. W cenie pięćdziesięciu złotych mamy taki duży skarpetkowy zestaw sushi. Tutaj mamy cztery pary. W bardziej budżetowej wersji mamy mniejszy zestaw. Tutaj mamy dwie pary za dwadzieścia pięć złotych. No i opakowanie z jedną parą skarpetek w cenie piętnastu złotych. Pokazywałam Wam już butelkę w wersji męskiej, teraz czas na butelkę szampana z dwoma parami skarpet w cenie pięćdziesięciu złotych. Akurat to było wino, nie szampan, ale trochę przypomina szampana. I aktualnie na promocji są też te skarpetki Donaty w cenie dwudziestu ośmiu złotych.
W promocyjnej cenie mamy również za szesnaście złotych z motywem tabliczki czekolady, skarpetki dla kawoszy w cenie szesnastu złotych i te w kształcie kawałka pizzy również za szesnaście złotych. Są też dostępne cztery, em, z motywem alkoholi w cenie szesnastu złotych, wino, prosecco, piwo czy whisky. Kupimy również termofory, ale cenowo nie wypadają korzystnie. W ostatnim przeglądzie z Pepco, do którego oczywiście zachęcam, pokazywałam w zdecydowanie niższej cenie. Były też dwie mniejsze maskotki z krzatów za trzydzieści i czterdzieści złotych. Urzekły mnie też te pieczątki do pierniczków. Ich cena to dwadzieścia pięć złotych i są naprawdę spore. A jeśli szukacie opakowania na prezenty, to jest taka bardzo duża puszka w cenie piętnastu złotych. I już niedługo pierwszy dzień grudnia, więc zaczniemy otwierać kalendarze adwentowe. Jeśli jeszcze swoich nie zrobiliście, to możemy kupić tutaj w dwóch wersjach w cenie dwudziestu pięciu złotych lub trzydziestu. I kolejny zestaw foremek do ciasteczek w cenie dziesięciu złotych. Ten piernikowy ludzik jest prześliczny. I spójrzcie też na tą łopatkę do ciasta. Mi dużo przyjemniej gotuje się mając piękne gadżety kuchenne, więc na pewno byłabym zadowolona z takiego prezentu. No i tutaj mamy kolejne kubeczki z tymi czapeczkami. Do wyboru mamy bałwanka, renifera, pingwinka i Mikołaja. Ich cena to dwadzieścia pięć złotych. I tu kolejne piękne maskotki piernikowego ludzika w cenie trzynastu złotych. Tylko spójrzcie, jakie są śliczne. I mają bardzo żywe kolory. W cenie niespełna trzydziestu złotych jest również ta maskotka myszka. Również duża. I coś, co bardzo przypadło mi do gustu, to te pluszowe zawieszki. W zestawie mamy cztery sztuki, kosztują dwadzieścia złotych lub ten zestaw ośmiu pluszowych lasek również w cenie dwudziestu złotych. Zestaw pięciu bombek w cenie dwudziestu złotych. I był też duży wybór zaparzaczy do herbaty. Każdy kosztuje piętnaście złotych. Do wyboru mamy piernikowego ludzika, choinkę, Mikołaja i bałwanka. I znalazłam też takie słodkie drewniane zawieszki w cenie dwudziestu złotych i samochodziki lub piernikowe ludziki. No i w cenie trzydziestu złotych kupimy też te choineczki dekoracyjne. Mamy złote, e, brokatowe lub tamte białe. I w tamtym roku w sklepach dużo było tych dekoracyjnych domków na tea lighty. Tutaj mieliśmy kilka wyborów w cenie dwudziestu złotych lub w kształcie choinki w tej samej cenie. I te lampki domki, tylko spójrzcie, jak pięknie wyglądają. Mamy dwie opcje do wyboru z serduszkiem bądź z gwiazdką za dwadzieścia pięć złotych. I kolejne piękne skrzaty po trzydzieści złotych. Kupimy też dużo zestawów prezentowych z kosmetykami w cenie już od czternastu złotych. No i mamy też taką śliczną puszkę z kulami do kąpieli. Do wyboru mamy dwie opcje, bałwanka bądź Mikołaja i jest tu prawie pięćset gramów produktu.
I tu znowu znaleźliśmy cały regał świątecznych dekoracji. Jakieś wience na drzwi, maskotki, świeczniki. I kolejny dziadek do orzechów. Tym razem inny niż wszędzie, jest to ceramiczny dziadek w cenie trzydziestu złotych, dwa kolory. A to coś bardziej dla odważnych, dekoracja świąteczna na samochód w cenie trzydziestu złotych. Ten przegląd zdecydowanie powinien być nazwany skarpetkowym rajem. Tutaj mamy damski zestaw i coś dla fanów Harry'ego Pottera za pięćdziesiąt złotych, również kalendarz adwentowy, sześć par. I takie piękne skarpetki w stonowanych kolorach. W tym zestawie się zakochałam, sama byłabym ucieszona z takiego prezentu. Mamy tu trzy w jednym, gorącą czekoladę z piankami lub drugi z herbatą i ciasteczkami. I na koniec zobaczcie jeszcze na te zawieszki na choinkę. Jak zwykle i ja nie wyszłam z przeglądu z pustymi rękami. Na koniec pokażę Wam, co kupiłam. W dzisiejszym przeglądzie to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście. Dajcie znać w komentarzu, jaki następny sklep odwiedzić. A jeśli podobają Ci się takie przeglądy, zostaw subskrypcję i like. Dzięki temu nasz kanał może się rozwijać. Do następnego filmu. Cześć!